Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
Dawaj!
Pamiętajcie, małe bioderko na bicu nikogo nigdy nie zabiło. Cześć, uwaga, owca WK z tej strony. Mamy 2 listopada. Piątek, dzień wolny od pracy. Zacznę go od serka wiejskiego połączonego z naszą nowym białkiem bananowym. Dwie miareczki w takiej miseczce plus serek wiejski. Mieszam to o tak łyżeczką zaraz i robi się z tego taki fajny klejk. Do tego zaraz stawiam kawę. Tutaj mam jakieś gotowe naleśniki takie, czyli węglowodany. I lecimy dzisiaj na górę Hyper. Po posiłku kreatyna 5 gramów dziennie, przypominam, kreatyna, każdy chłopak, każda dziewczyna. I jak wezmę już kreatynę, to jeszcze witaminę D3, jedną, dwie tableteczki, czyli 2-4 tysiące jednostek, bo już słońce to mit aktualnie, słońce nie istnieje. Jestem już z Błażejem na siłowni. To nie jest tak, że nie sprzątacie na siłowni. To jest po prostu tak, że jak wchodzicie na siłownię, to tak jak w Toy Story zabawki nagle się wyłączały, to tak samo ciężary przestają żyć i udają, że są przedmiotami martwymi. Dobra wymówka? Napiszcie w komentarzu na dole. Jak dzień hiper, no to cytrulina przed treningiem jest pamiętana. Dzisiaj sypnę sobie 6,1 grama. Moje rymy są nie do zatrzymania. Błażej Sandomierski.
Sięga mi do kolana.
Uważaj, nad tobą pusta mana. Wypij eliksir, żeby pasek się wznowił od samego rana.
Aha, aha.
Kiedy się zatrzymam? Nie wiem, kochana.
Sprawdź to.
Sprawdź to. Cytrulina od WK.
Będzie ci dana.
A jak nie to? Okay, fuck it. It's drum and bass. What you gonna do? Let's go! Unreal.
Po ostatniej wstępnej nie jestem w stanie nic powiedzieć, czy jest moc, czy nie. Czasami są takie dni. Dzisiaj jest taki wolniejszy dzień. Się wstało później. Wolny dzień, ten długi weekend, tak jest wszystko slow-mo. Zobaczymy. Będę chciał zrobić 130 na 8. W zeszłym tygodniu były 3 serie 130 na 7 na klacie.
Pierwsze piętro. Na ósme. Dawaj, dawaj. Góra, dawaj! Poszło.
Jest wymęczone.
<laughs>
Jest wymęczone, ale wezmę to kurwa, bo ono idzie. A przy pierwszym oplułem cię, tak szczerze?
Nie, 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 nie.
Ale prawie, nie?
Ale nawet nie widziałem, to nie zwróciłem uwagi.
Prawie cię oplułem.
A co pierwszy, że pierwszy ważył?
Nie, pierwszy zrobiłem i tak poszło.
A. Unreal.
Unreal.
<laughs> 130 na 8? Unreal.
Znowu się nie zważyłem dzisiaj, bo nie byłem w firmie, ale gdybym miał się założyć, to po ławie jestem przekonany, że nie waży 100 kilo, nie ma opcji. Gdybym już ważył 100, to nawet jakbym miał gorszy dzień, to by to poszło na 10. I coś jeszcze miałem do dodania? Z takich rzeczy? Miałem coś do dodania. A, no, że muszę zacząć więcej jeść, bo nie opłaca mi się ważyć 100 kilo na zawodach, bo jestem do 105. Względnie lepiej wypadnę stosunek ciężaru do masy ciała, jak będę trochę cięższy, powyżej 100.
Dawaj, dawaj, ostatni jeszcze. A ze słońca! 8,5.
Dobra, ostatnia seria. Na 5.
Okej.
Łyknęliście to? Jakie 5?
Ja uwierzyłem.
Kurwa!
Ja stoję tak, okej.
Co? Jakie 5?
Winda. Jedziesz z parteru na ósme. Dawaj, dawaj. I ósmy ze słońca, którego nie ma.
Dawaj!
Kurwa, motywacja nie istnieje!
Nie ma jej!
Jakie 5, kurwa, jakie 5? Chodź! Misja wykonana, 130 na 8 w trzech seriach, ale trzeba jeść więcej i kolejny punkt programu to jest 25 kg na 10 może? Pull-upy? Zobaczmy. Jednak zrobię 30 kg i może na 7, a nie chce mi się 25 na 10, bo nie chce mi się biegać po prostu. Otóż... No i siódemka. Pięknie. Podciąganie na przemian z żołnierskim. W zeszłym tygodniu było 62,5 na 11, teraz chcę zrobić 65 i wejść w 10 powtórzeń. Zobaczmy. O! 11, czyli plus 2,5 i zostajemy na tym samym przedziale powtórzeń co tydzień temu. A co to oznacza? Day, un tri kanapkę, on a trika zej.
Może być zimno w plecy.
Thanks, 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 thanks.
Założyć bluzę.
Thanks. O mon père.
Ej! Ty kur...
Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only help.
To przerażenie.
Thank you, Obi-Wan Kenobi. You're my only help. Ona jeszcze klęczała, teraz mi się przypomniało, że ona klęczała i wiesz, nie, to było tak. Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only help.
<laughs> Wiesz, jak Tyson nagle.
No, peekaboo.
No, peekaboo. Lecę dzisiaj ze stówą na hip thrust. Wymęczę mi dupę.
That was real.
Biceps w pasie. Wszystkiego dobrego! Pamiętajcie, małe bioderko na bicu nikogo nigdy nie zabiło. Szczególnie w pasie.
Na bicu.
Na bicu. Dobra. Ze Zbigniewa biodro trochę pociągniemy zaraz. Kurwa, no po prostu czasami musisz powierzyć progres Zbigniewowi biodro.
Biodro.
Ty, Zbigniewowi?
Zbigniewowi. Zbigniew.
Zbigniewowi Ziobro.
Panie, brakuje drewna w Zbigniewu. Panie, brakuje drewna w Zbigniewu.
Mały Zbigniew Ziobro nikogo nie zabił. Biodro, przepraszam. Dobra.